Cześć, witam Was bardzo serdecznie w tym filmie. Wybieram się właśnie do Ikea. Wczoraj miałam nockę, byłam w pracy i dzisiaj pomyślałam sobie, że nie bardzo chce mi się gotować obiad, więc zjemy już coś na miejscu. Pokażę Wam, co zamawiam w tym sklepie, ale głównie jadę dlatego, bo chcę Wam pokazać takie najlepsze z najlepszych produktów, takie moje ulubione rzeczy, które można kupić tam do domu. Są w rewelacyjnych cenach, są w bardzo, bardzo dobrej jakości. Z wielu ich produktów korzystam od lat, więc dzisiaj stwierdziłam, że chcę Wam pokazać w tym filmie, zgromadzić te rzeczy i pokazać Wam te najlepsze produkty, takie numer jeden hity, więc zapraszam serdecznie do oglądania tego filmu.
Na jeden dzień tylko. Tak wygląda się.
Mm. Pierwszym napotkanym po drodze produktem zobaczycie tutaj spieniacz do mleka i powiem Wam, że to jest hit, jeżeli chodzi o takie akcesoria w domu. W rewelacyjnej cenie, bo kosztuje jeden funt, także około pięć złotych i jest najlepszy w swoim wydaniu. Następnym urządzeniem jest tarka do warzyw i jest świetna. Ja mam drugą w tym momencie, ponieważ po drodze w przeprowadzkach zgubiłam jedną. Kosztuje dwa pięćdziesiąt i jest jeszcze udoskonalona, bardziej trwała, bardziej stabilna. Tutaj mamy wyciskarkę do czosnku, takie zwykłe podstawowe urządzenie, ale powiem Wam, że może przysporzyć dużo kłopotów, jeżeli jest niewłaściwe. trzy funty pięćdziesiąt pensów jest świetny. Otwieracz do butelek, otwieracz do wina, to jest coś, co w sumie nie musi być specjalne, ale warto, żeby było w domu. Kosztuje dwa funty pięćdziesiąt pensów tylko, więc świetna cena. I jeszcze otwieracz do puszek, to tak samo jest niezniszczalny produkt, który mam już chyba od piętnastu lat i kosztuje jedynie trzy funty pięćdziesiąt pensów.
No tak mój, tak mój.
Teraz będziemy jeść i dla dzieci mam meatballsy, to są takie mięsne kuleczki z mięsa wołowego, jak dobrze pamiętam, z frytkami i z groszkiem, a dla siebie wzięłam łosoś z kaszą i z warzywami. Do tego jeszcze jest chlebek czosnkowy, tak na przegryzkę i jeszcze będzie miseczka frytek. To właściwie dla mnie, bo nie mogłam się zdecydować. Szklanka na napój i kubek na kawę. Dzieci też dostały soczek. Jedzenie było bardzo smaczne i zjedliśmy wszystko, także ruszamy dalej na zakupy. Kolejną bardzo przydatną rzeczą w moim domu to są woreczki czy też torebki, które możecie dostać właśnie w sklepie IKEA. Można w nim przechowywać żywność, można te woreczki również trzymać w zamrażalce albo w lodówce. Są dostępne w różnych kolorach i w różnej wielkości.
Właśnie wróciliśmy ze sklepów, byliśmy w sklepie Ikea, byłam w Asdzie, zrobiliśmy też kilka zakupów, także za chwilkę Wam szybko pokażę. Dzień kończymy lodami z McDonald's, mamy tutaj McFlurry, no i jeszcze takiego małego cheeseburgera. A w międzyczasie, jak my byliśmy w sklepie, to tutaj podłoga się robiła, tak wygląda. Będę pokazywać efekt końcowy może później. Jak już założymy lampy, to może ostatecznie będzie to wyglądać w sumie razem, ale tak to się prezentuje. Ciekawe, czy Wam się ten wzór podoba. To był w sumie jeden z moich pierwszych pomysłów. Później, co prawda, zaczęłam odchodzić od tej koncepcji i zaczęłam wymyślać jakieś inne kolory, czy też inne wzory. Wahałam się, ale powiem Wam, że w efekcie jestem zadowolona. Wydaje mi się, że to jest po prostu taki wesoły wzór. Wesoła jest ta podłoga, także, także fajnie. Niech się robi dalej. Jutro nie będziemy tutaj chodzić po tej części, po tej możemy, bo już była położona jakiś czas temu. Pokażę jeszcze szybko, co kupiłam w Asda. Byliśmy później w sklepie spożywczym, takim dużym hipermarkecie i kupiłam kilka rzeczy, takich, które możemy trzymać na zewnątrz poza lodówką, bo nie możemy teraz korzystać z kuchni, więc chciałam, żebyś, żebyśmy coś mieli na jutro rano, zanim pojedziemy. No i w sumie na najbliższe kilka dni. W sumie taki szybki, mały haul. Dwie paczki chipsów, to dla mnie, bo ja jestem fanem chipsów, a mam ochotę w ogóle na taką kanapkę z chipsami. W Anglii to jest w ogóle popularny taki, taka przekąska, powiedzmy, kanapka z serem albo z wędliną i z chipsami. Wiecie, mega niezdrowe. Tutaj mam takie chrupki a la Cheetosy, one są pieczone o smaku serowym i w tym opakowaniu, w tej dużej, dużej paczce mam dwadzieścia małych paczuszek. Ona kosztowała trzy osiemdziesiąt pięć. Mam też napoje dla dzieci. Dwie, dwie takie paczuszki kupiłam, po cztery sztuki. Za to zapłaciłam dwa dwadzieścia pięć i to są takie małe buteleczki z dzióbkiem. Można sobie wziąć na drogę i później zamknąć ten dzióbek, to się nic nam nie wyleje. I co jeszcze wzięłam? Aha, i z takich rzeczy wzięłam właśnie drożdżóweczki, dwie, z jabłkiem i orzechami pekan. I wzięłam też takie drożdżówki z rodzynkami, to są hot crossy. Dość też popularne. Mam jeszcze muffinki o smaku cytrynowym, także to będzie może na śniadanie, nie wiem, może weźmiemy na drogę, zobaczymy. Jabłuszka, takie zielone. Wzięłam jeszcze napój o smaku czarnej porzeczki, jeden funt taki napój kosztował.
Coś dla mnie, coś dla mnie na wieczory, na weekend. Na weekend wzięłam sobie dwa razy Schweppes. One kosztowały chyba dwa, były za dwa pięćdziesiąt. Gazowany, zwykły, oryginalny Schweppes. I co? I tyle. I tyle wzięłam. Tyle. Także kilka rzeczy. Za to wszystko zapłaciłam dwadzieścia funtów. Zamówiłam dla dzieci nowe mundurki do szkoły, bo przechodziły w tych poprzednich już cały sezon zimowy i po prostu są zużyte, ale też również wyrosły z nich, więc trzeba uzupełnić zapasy. I mam tutaj sukienki i krótkie spodenki też. Mam nadzieję, że długich już nie będę tak potrzebować na nadchodzącą pogodę. Łała! Chcesz zobaczyć?
It has a heart. I just wanted that.
No, masz dwie, cztery sztuki.
To jest mój? It has red. Can you not see? No to jest dla mnie?
To jest dla Łały. Cztery sztuki.
Tak. A gdzie jest dla Filipa?
Filipka pokaże.
Mój?
Tak, tutaj jest taka fajna slim nogawka dopasowana do chudych nóżek. A to są mamy perfumy.
A gdzie są ja?
No i tyle. I koszulki, i skarpetki. Tyle. Także do widzenia. Poproszę, bo mama musi to przygotować na jutro do szkoły. Wracamy teraz do szkoły, więc muszę wszystko przygotować. Fifcio, zanieś to do siebie do pokoju. Daj tu rączkę. Drugą rączkę na górę. Tu na górę drugą. I zanieś do pokoju, do siebie na łóżko połóż.
Dzieci w Anglii chodzą w mundurkach do szkoły codziennie, w, od zerówki, właściwie wcześniej, od przedszkola. Przynajmniej w przypadku naszej szkoły od przedszkola, zerówka i szkoła, dzieci chodzą codziennie w mundurkach, z wyjątkiem dni, kiedy jest, są zajęcia sportowe. W naszym przypadku raz w tygodniu, wtedy dzieci mogą przyjść ubrane na sportowo, ale również z logo szkoły. Do tego mamy bluzy albo kardigany, ale to jest wersja taka na lato, sukienka i koszulka bądź też polo z kołnierzykiem. Taki komplet jest do szkoły na co dzień. Sobie zamówiłam perfumy z Marks and Spencer. Pierwszy raz w sumie, ale z polecenia internetowego. Od takiej osoby, od której nigdy jeszcze nie żałowałam polecenia, sprawdzona osoba. To są perfumy, które są podobno bardzo, bardzo podobne do Jo Malone. Mm, bardzo ładne. Tutaj jest kardamon, cynamon. To są perfumy, które są odpowiednikiem perfum Jo Malone. Nie wiem dokładnie którego zapachu, ale wiem, że z tej marki y, taki zamiennik. Y, one kosztowały dziesięć funtów za pięćdziesiąt milimetrów, za pięćdziesiąt mililitrów. Nawet opakowanie pachnie. Zresztą bardzo ładne opakowanie. Zresztą opakowanie chyba też jest właśnie takie przypominające Jo Malone z którejś strony. Bardzo ładne. No. I to jest taki zapach wspomagający dobre samopoczucie. Po prostu po, przy tym zapachu powinniśmy się czuć tak dobrze, wyjątkowo. Nie wiem, jak długo będą się nosić i jak będą trwałe, ale są faktycznie bardzo przyjemne, bardzo kojące. Ja właśnie edytuję tego vloga, ale przyszłam jeszcze tutaj do Was wspomnieć o tym zapachu, ponieważ od tego czasu, kiedy go kupiłam, używam go non-stop i chciałam właśnie powiedzieć Wam, że jest po prostu świetny, więc jeżeli czegoś szukacie albo macie ochotę na coś nowego, to bardzo Wam serdecznie polecam. Zaraz otworzę i pokażę Wam opakowanie. Tutaj mamy kardamon, ym, cynamon, drzewo cedrowe. Tak sprawdziłam, jak to się nazywa, bo powiem Wam szczerze, że nigdy nie słyszałam. I drzewo sandałowe, także takie bardzo naturalne zapachy. Perfumy są po prostu przepiękne, bardzo kojące, bardzo przyjemne. Takie bym powiedziała dojrzałe, więc jeżeli chcecie wypróbować, to sprawdźcie sobie wcześniej. One też wspomagają nasze takie dobre samopoczucie. pięćdziesiąt mililitrów jest w tym opakowaniu, kosztowały dziesięć funtów, ale chciałam Wam po prostu powiedzieć, że są naprawdę genialne. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Oczywiście jak zawsze zapraszam Was do odwiedzenia kanału ponownie i pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo ciepło. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa! Mua!